Tylko na The Expert. Złe praktyki w modelowaniu trzy D. Na YouTubie prawie wszędzie jest dosłownie ten sam błąd. Tutaj mamy przykład jednego z YouTuberów z całkiem fajną oglądalnością. Mamy ciekawy model, dość skomplikowany, fatalnie budowany, po prostu fatalnie. Tak nigdy nie powinno budować się modeli. Jeżeli ktoś to ogląda, ucząc się i wychodzi z założenia, że powinno się kłaść szkicownik na powierzchni, po czym wymiarować ten szkicownik do krawędzi, to to jest po prostu katastrofa. jedenaście tysięcy wyświetleń. Sam YouTuber ma jakieś tam pięć i pół tysiąca subskrybentów. Ktoś, kto na ten filmik trafił, ma wrażenie, że skoro ma taką oglądalność, no to chyba gościu potrafi modelować. No to ja się będę od niego uczył. I co tu się potem wyprawia? Znowu wybiera powierzchnię, na niej kładzie szkicownik i to jest po prostu niewybaczalny błąd. Przecież szkicowniki powinno się kłaść na jakichś płaszczyznach wcześniej zdefiniowanych. Ich położenie powinno być konkretne. Nie może być tak, że powierzchnia nagle zniknie albo zmieni swój kształt. Aha, ale właśnie, tego ludzie nie wiedzą. Nie wiedzą tego, że każdy program kadowski w specyficzny sposób, nie informując użytkownika, numeruje na modelu wszystkie powierzchnie, krawędzie, punkty. To, co widzimy na ekranie, to, co widzimy na modelu trzy D, to jest tylko reprezentacja liczb. Dla programu to są liczby. I teraz, jeżeli my kładziemy szkicownik na konkretnej liczbie, na jakimś numerku powierzchni, po czym wrócimy się z powrotem w drzewie operacji, zmienimy szkicownik tworzący tą powierzchnię, jej kształt się zmieni, zaingerujemy w kształt tej, tego elementu, to przecież on potem zmieni swój numer i szkicownik się wysypie, będzie wisiał w przestrzeni i program będzie miał błąd. Kolejny element, wymiarowanie do krawędzi. Przecież każda z tych krawędzi ma swój numer. Jeżeli ta krawędź zmieni numer, bo na przykład usuniemy zaokrąglenie, położymy je jeszcze raz, to jest zupełnie inny numer dla tego programu, to jest zupełnie inna krawędź. I w przypadku na przykład catii, tak tutaj pokazuję, to szkicownik nawet nie pokaże, do czego był ciągnięty ten wymiar, po prostu wskaże error i weź się kuźwa domyśl. To jest po prostu katastrofa. Człowiek, który uczy się modelować w catii na takich filmikach, potem się koszmarnie męczy z własnymi modelami, bo mu się wydawało, że skoro tak pokazują w internecie ludzie z wysoką oglądalnością, filmik ma oglądalność, no to chyba ktoś wie, co robi.
To tak nie wolno robić. Najpierw zbuduj sobie płaszczyzny, zbuduj sobie jakieś główne szkicowniki, główne powierzchnie, główne elementy, które będą tworzyły obraz wielkości, obraz podstawowych punktów, podstawowych elementów tej konstrukcji, a dopiero potem zacznij ją budować i odwołuj się do tych wskazanych wcześniej elementów. Tutaj na przykład facet fajnie, no bardzo ładnie to wygląda, użył sobie y, grubości ścianki, fajnie, super. Za chwilę będzie jeszcze pokazywał, że przy kliknięciu w poszczególne powierzchnie, no to to będzie wyglądało trochę inaczej, bardziej to, co oczekujemy, ale tego znowu tak się nie robi. Nie wykonuje się tej funkcji na skomplikowanym modelu, ponieważ bardzo często program nie jest w stanie jej wykonać i powinno się, jeżeli już, to tworzyć mniejsze elementy i poszczególne z tych elementów odpowiednio tworzyć na nich grubość ścianki. No to wszystko opisuję u siebie na szkoleniach. Niestety w catia jeszcze dopiero zacząłem nad tym szkoleniem pracować, ale w każdym programie jest tak samo. Następny. trzysta trzy tysiące wyświetleń na filmiku. dwa tysiące subskrybentów. Wziął się za bardzo prosty element. Bierze się za modelowanie tego elementu. I co? Bierze sobie z głupa jakąś płaszczyznę, stworzy na niej szkicownik, też zupełnie z głupa, nie przemyślał tego, żeby postawić go na osi odpowiednio, żeby, o, żeby w oś części była na osi modelowanego elementu, tylko po prostu gdzieś przyłożył prostokąt. No na całe szczęście jeszcze go zupełnie zmiarował, to już jest dobrze. Akurat w catia szkicownik na zielono oznacza całkowicie zmiarowany, tylko takie powinno się używać. Jeżeli nie jest całkowicie zmiarowany, fully constrained, no to trzeba go po prostu w pełni zmiarować. Wykonał sobie jak najbardziej element i zrobi dokładnie to samo, co wszyscy youtuberzy. Wybierze płaszczyznę. No i ten sam błąd. Wszyscy robią dokładnie ten sam błąd. Mało tego, prawie wszyscy na tych filmikach biorą właśnie sobie wymiary i ustawiają sobie wymiary do istniejących wcześniej w modelu krawędzi, powierzchni, płaszczyzn, ale płaszczyzn modelu. Tego się nie robi. Nie robi się tego, chyba że się musi zrobić, to się to robi z pewnymi warunkami, z pewnymi zabezpieczeniami, żebyś ty potem wiedział, co do czego było wzięte, jeżeli się to wysypie. Ale nigdy wprost, o, tak jak tutaj z tej krawędzi. Tak nie wolno. I dopóki to jest bardzo prosty element, nie zauważysz konsekwencji tych błędów. Ale kiedy zaczniesz modelować skomplikowane elementy, to po prostu wszystko będzie ci się sypało. Przechodzimy teraz do N X-a. Kolejny przykład. sześćdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń na filmiku. pięćdziesiąt cztery tysiące subskrybentów. To nawet z nazwy tutorial. To brzmi poważnie wszystko. Sam kanał brzmi poważnie.
Ale co z tego, że będziemy poważni? Gdzieś położyłem sobie szkicownik, dobrze. Jest jakiś fajny element do zamodelowania, ok, ale znowu będzie ten sam błąd i nagminniej co chwilę. Wybierze sobie tutaj za chwilę górną płaszczyznę, żeby na niej położyć szkicownik. Jaki był problem wcześniej przygotować sobie, zrzutować sobie tutaj jakiegoś datuma, jakąś właśnie powierzchnię? Nie, źle mówię, będę zmylał, nie powierzchnię, powierzchnia to jest co innego. Chodzi mi o plane'a po angielsku, czyli ten taki element geometrii. Mamy trzy główne elementy geometrii. Punkt, point, plane i układ współrzędnych. I powinno się z nich często korzystać i na nich definiować elementy. Nigdy na istniejących elementach modelu, bo to zawsze będzie prowadziło do tego samego zła. Wysypywania się modelu i problemu ze znalezieniem się, gdzie był błąd. Przecież nad tym modelem będziesz pracował może za kilka miesięcy. Będziesz pamiętał wszystkie elementy w modelu, nie ma szans. Nie ma takiej możliwości. Albo tu. Kuźwa, ta funkcja też nigdy nie powinna być wybierana klikając na powierzchnię. Jaki był problem, żeby wektor Z wybrać? I byłoby to się, przydałoby się do wszystkiego głównego wektora. Czegoś niezmiennego w modelu. Albo mało zmiennego. A nie krawędzi powierzchni. A co jak za chwilę stwierdzą, że nie może, ona już nie ma być okrągła, tylko z jakimś tam elementem kształtu, który będzie zrobiony w pierwszym szkicowniku. Wszystko się posypie. Dokładnie wszystko, co się na tej bryle trzymało. Jeżeli zaingerujemy w pierwszy szkicownik, to potem wszystko, co na tej bryle opartej na pierwszym szkicowniku było użyte, wszystko się wysypie. I potem nawet nie będziecie mieć pojęcia, co do czego było połapane, bo program to nie zawsze pokaże. Czasami pokaże, czasami nie. Zależy, jak ma się szczęście. Tutaj znowu kolejny błąd. Wskazał wygenerowanie właśnie tego plane'a, wskazując od dołu powierzchnię części zamiast istniejącego plane'a na układzie współrzędnych. Niby drobiazg, ale gigantycznie istotny przy modelowaniu. Bardzo ważne jest, co gdzie klikasz, a nie tylko jak klikasz. To jest niesamowicie ważne. To, to jest coś, co mnie irytuje za każdym razem, kiedy widzę elementy modelowania w internecie. Poniekąd z drugiej strony bardzo często korzystam z tych filmików, dlatego że nie muszę pamiętać wszystkich funkcji, nie muszę pamiętać, co gdzie jest. Używam różne programy i nie muszę wszystkiego pamiętać. Potrzebuję sobie przypomnieć, jak w danym programie działa konkretna funkcja, to po nazwie tej funkcji mogę bardzo szybko znaleźć filmik w internecie, jak się ją używa. To jest super. Ale dlaczego oni nie mogą po prostu jeszcze przy okazji pokazać, jak się powinno myśleć, czego się nie powinno robić, co się powinno robić? Nie wiem, sami nie wiedzą? Specjalnie? Specjalnie nie pokazują, żeby potem, nie wiem, zarobić na szkoleniach?
No, sam nie wiem. Poniekąd dobrze, bo sam zrobiłem szkolenia i mogę na nich zarobić. Nie będę tej wiedzy wrzucał do internetu, skoro jej tam nie ma, bo to jest wiedza, która jest dużo warta. Tutaj można zaoszczędzić dni pracy. Tak naprawdę, jeżeli się to właściwie buduje. Dni. Tygodnie. Modelowanie jednej części, jak przyszedłem do firmy, trwało miesiąc, jak wychodziłem z firmy, trwało trzy dni. Dlatego, że w inny sposób było, było podejście do zamodelowania tej części. A wprowadzanie zmian to już nawet nie wspomnę. To nie było tygodnie, dziesięć dni, dwa tygodnie, tydzień, tylko to było minuty, piętnaście, dwadzieścia. To jest, to jest wiedza, która jest niesamowicie cenna dla firm, ale firmy, menedżerowie, ludzie zarządzający w tych firmach nie mają zielonego pojęcia w ogóle o jej istnieniu. Nie mają zielonego pojęcia nawet, jakie można mieć oszczędności, zatrudniając właściwych ludzi z właściwymi umiejętnościami. W niektórych przypadkach to jest bardziej widoczne, w innych mniej, no ale to też zależy bardzo od specyfiki firmy, od specyfiki tego, co jest w niej przygotowywane. W tym filmiku przed chwilą widzieliście ciekawą rzecz. Pokazał, że da się jednak stworzyć plane'a i na nim położyć y, tutaj element. Ale za chwilę znowu wybiera powierzchnię i kładzie następny element na powierzchni. A przecież mógł użyć tego samego plane'a. I byłoby to stabilne. A teraz tą stabilność stracił. Jest niesamowicie nagminne i niesamowicie irytujące dla mnie, w jaki sposób te modele są budowane i w jaki sposób ci młodzi konstruktorzy, ci studenci są wprowadzani w taką masę złych praktyk, które są utrwalane przez okres studiów, przez w domu, kiedy człowiek nawet lubi modelować, sam sobie coś zamodeluje, coś sobie popatrzy w internecie, jak to się robi, a potem przychodzi do pracy i trzeba takiemu wybijać z głowy te głupoty. Bo to jest po prostu no, czysta patologia takie modelowanie. Następny. N X Tutorial, pięć tysięcy wyświetleń, sześćdziesiąt sześć tysięcy subskrybentów. Kolejna poważna nazwa. I co? Jest fajny filmik, pokazuje sporo ciekawych elementów odnośnie modelowania, ale i tak przez cały czas pokazuje te same błędy. Tutaj jak najbardziej się zgodzę, jest sporo fajnych rzeczy, sporo fajnych kwestii, które warto wykorzystywać, warto używać. Aczkolwiek no to, co tutaj się wyprawia z wybieraniem znowu płaszczyzny po to, żeby położyć jakiś szkicownik, który jest bardzo ważnym szkicownikiem, bo to będzie szkicownik wycinający tak naprawdę cały kształt koła zębatego. To jest położone na powierzchni, no to jest karygodne. Powinna tu powstać gdzieś jakaś płaszczyzna, na niej powinno to być wszystko budowane.
Ale o tym się nie myśli, o tym się, tego się nie pokazuje. Pokazuje się tylko skup się na funkcji, skup się na szkicowniku, skup się na elementach, które konkretnie ci chcę pokazać, ale broń Boże nie myśl. Nie po to to oglądasz, żeby myśleć, po to, żeby się uczyć konkretnych funkcji, konkretnych elementów. Tutaj kliknij, tak kliknij i, i modelujemy sobie dalej. No, to naprawdę nie jest fajne. A to robią bardzo poważne tak naprawdę kanały YouTube'owe. To czasami prowadzą spore firmy te kanały, które tutaj robią sobie cały tak naprawdę background szkoleniowy i co? I potem muszą tego oduczać swoich absolwentów własnych szkoleń. To wszystko jest takie dziwne. Takie naprawdę dziwne. Na każdym kroku w tym, w tym tutorialu jest wybieranie powierzchni i kładzenie szkicownika. Wybieranie powierzchni, jakieś konkretne elementy. Tak się nie robi. Tak się nie powinno nigdy robić. Teraz SolidWorks. sto siedemdziesiąt dwa tysiące wyświetleń. pięć tysięcy subskrybentów. Fajnie. I cały czas to samo. Akurat SolidWorks można popatrzeć przez palce, bo sam z siebie utrudnia logiczne modelowanie. Poświęcę trochę czasu i przygotuję pewien sposób może wyjaśnienia, może taki jakiś mały, tani kurs ustawię na, na edu kropka p l, gdzie będę chciał wskazać takie wskazówki w modelowaniu właśnie w SolidWorksie, które są takim dobrym know-how, taką drogą do budowania modeli. Wiadomo, że SolidWorks nie jest programem do skomplikowanych modeli jak wcześniejsze catia czy N X, a raczej do elementów mechanicznych, ale mimo to czasami zdarzają się dość skomplikowane elementy mechaniczne. Niestety trzeba czasami pomyśleć nad modelem. Co innego, że w niektórych firmach używając SolidWorksa trzeba pracować na dość skomplikowanych plastikach, bo też tak bywa. Jednak myślę, że dobrą, dobrą rzeczą będzie, jeżeli pojawi się takie w przystępnej cenie tanie szkolenie, które będzie w stanie wprowadzić tutaj użytkownika w pewien inny sposób myślenia. Taki właśnie nie to, co tutaj jest. Nie, nie kładziemy szkicownika tak tutaj na powierzchni, nie wymiarujemy do krawędzi, nie, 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 tego nie robimy nigdy. Będę chciał pokazać, jakie są różne drogi, jakie są sposoby myślenia, jakie są tego efekty. Mam nadzieję, że uda mi się ten kurs przygotować jeszcze do końca roku i umieścić na edu kropka p l. Solid Edge. Znowu podobna sytuacja. dziewiętnaście tysięcy wyświetleń, pięć tysięcy subskrybentów i cały czas ten sam problem. Wybieram istniejącą powierzchnię, nakładam sobie szkicownik, I wykonuję dalsze operacje. I za chwilę znowu nakładam szkicownik na powierzchnię i wykonuję operację. I tak w koło Macieju. Ja rozumiem, że można tak zrobić przy, przy teowniku, przy ceowniku, przy jakimś bardzo prostym elemencie. Nie ma co tracić czasu na strukturę, na odpowiednie rozbudowanie tego, co chcesz zrobić. Ale jednak pewne minimalne nawyki, jak klikanie w płaszczyzny, a nie w powierzchnię, to jednak powinno być takie must have, takie, że musisz tak zrobić, bo po prostu powinieneś mieć takie przyzwyczajenie. Creo. czternaście tysięcy wyświetleń, sto sześćdziesiąt trzy tysiące subskrybentów. Poważny kanał. I cały czas, nieustannie, kolejny raz te same błędy. Już po prostu nie mam siły tego powtarzać. Jak pierwszy szkicownik położył na płaszczyźnie, fajnie, super. Ale dlaczego następny już nie kładzie na tej płaszczyźnie, tylko po prostu bierze poszczególne powierzchnie z modelu i robi dokładnie ten sam błąd, co wszyscy inni youtuberzy we wszystkich innych programach. To jest niesamowite. Bardzo trudno znaleźć filmiki, jest ich bardzo niewiele. Widziałem kilku Hindusów, którzy nie wytłumaczą, ale jednak kładą to we właściwy sposób, operują tymi elementami na modelu, tak się powinno to robić. Szkoda, że tego nie tłumaczą, ale mimo wszystko, że pokazują, to już jest dużo, to już człowiek widzi, że może rzeczywiście powinien kliknąć tu, a nie gdzieś indziej. Szkoda, że nie jest to tłumaczone, szkoda, że nie jest to wyjaśniane. Może to wynika z ich nawyku pracy, może oni mają takie wyrobione nawyki, tak po prostu robią i nie myślą o tym. Ale właśnie tak powinno to być. To powinno być od samego początku, jeszcze na studiach. Profesorowie o tym powinni wiedzieć, a bardzo często o tym nie wiedzą. Niestety to jest nagminne, że w, na uczelniach polskich C A D-u uczą ludzie, którzy na C A D nie pracują na co dzień. Nie pracują na skomplikowanych modelach. Nie pracują na problematycznych kwestiach w oprogramowaniu C A D. I po prostu uczą naprawdę bardzo złych praktyk. Przez cały ten filmik tutaj widać było, jak każdym razem, kiedy chce położyć następny szkicownik, wybiera po prostu istniejącą na modelu powierzchnię. I tak jest prawie zawsze. Może żeby nie hejtować tylko i wyłącznie, bo to też jest słabe, mam tutaj przykład naprawdę bardzo fajnego youtubera. dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące wyświetleń na tym filmiku. czterdzieści dwa tysiące subskrybentów. Nie dość, że wziął sobie bardzo ciekawy model, niesamowicie ciekawy model, to jeszcze Zrobił to wszystko według zasad, położył te szkicowniki jednak tam, gdzie się powinno je kłaść. Zbudował to właściwie, nie tłumaczył, no ale szkoda, ale niech będzie. Ale to, co mi się tu podoba najbardziej, na bardzo prostym modelu pokazał podstawowe elementy, naprawdę takie też must have, takie podstawy zupełne myślenia w modelowaniu hybrydowym. Czyli pokazał, że po prostu łączenie bryły z powierzchnią wcale nie jest trudne. A potem z tej powierzchni wykonanie bryły. To mi się bardzo spodobało w tym filmiku. Do tego stopnia, że sam wykorzystam podobną bryłę do swoich szkoleń, bo po-, można na niej bardzo wiele pokazać. Podoba mi się tutaj właśnie to, że nie ma szkolnych błędów. Nie ma kopiowania tego wszystkiego, co jest wszędzie indziej, tylko jednak jest trochę inaczej. I przede wszystkim fajnie, w miarę poprawnie, bez takich zupełnych błędów. I fajnie dobiera sobie tutaj elementy na tym, na tym kanale, które modeluje. Całkiem fajny kanał, polecam. Ogólnie bardzo fajnie jest w catia zrobione, ponieważ y, bardzo łatwo można znaleźć filmiki właśnie po poszczególnych funkcjach. Znasz nazwę funkcji, od razu ją możesz znaleźć, kiedy na nią klikniesz i bardzo szybko znajdujesz w YouTubie niekiedy bardzo dobre filmiki, niekiedy słabsze, słabe, ale znajdujesz filmiki, jak to wykonać. Oczywiście ważne jest też to w CADzie, żeby pracować trochę na oknach. Jak ci się wyświetla okno, ono ma tam jakieś różne funkcje, to żeby nad nim pracować, żeby zobaczyć, jak ono działa, jak te funkcje działają, jak się może coś zmieniać. Bo czasami coś ci się wydaje, że nie pójdzie, a wystarczy drobiazg, tak jak w tym przypadku, zmienić w ustawieniu i już model jest fajny. A początkowo to wydawałoby się, a początkowo wydawałoby się, że nie ma sensu tej funkcji w tym przypadku używać. Także też radzę Ci zagłębiać się jednak dogłębnie w funkcje i patrzeć, jakie daje, jakie ma parametry, jakie daje możliwości. Rozumiem, że trochę ciężkie nagranie, głównie hejtuję. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, że w jakiś sposób zostałem przymuszony do sytuacji, do tego, żeby taki filmik nagrać, ponieważ różne dyskusje z różnymi ludźmi pokazały mi, że nie ma tej świadomości. Nie widać dużo młodych ludzi, nie widzi jednak tych złych praktyk, które są intensywnie ludziom właśnie w internecie wrzucane, jeżeli chodzi o modelowanie trzy D. Tradycyjnie zapraszam na swoje szkolenia na edu kropka p l, linki w opisie filmu. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki Wspomnień Konstruktora, jak i ciekawe wywiady na rozmowach kontrolowanych.